Spartans! What is your profession?
Cześć, z tej strony Gaspi119 oraz w kolejnym filmie z Rome 2 na modyfikacji Divide et Impera. Jesteśmy na przededniu ciężkiej bitwy, jaka będzie przeciwko naszemu generałowi, który zarządza w sumie tylko populacją Sycylii, a całą armią naszych rebeliantów. Mając sporo peltastów, mamy kawalerię, ale ci peltasi mają włócznie. I to jest ten błąd, ale też mamy sporo śmieciowej piechoty, piechoty do walki w zwarciu głównie. Oni mają falangę, którą da się szybko otoczyć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Próbujemy. Ogólnie mamy generała, który może na swoją klatę przyjąć 4 oddziały tak naprawdę, więc myślę, że nie będzie problemu z tym. Są strasznie żywotni ci ludzie od generała. Dalej ktoś do mnie pisze. Poczekajmy z tym deszczem. Okej. Wygląda jak taka typowa podstawowa mapa z Rome, jak się tą bitwę chciało zrobić własną. Ej, serio, no. Dobra, cofniemy się tu. Takie fajne wzgórze. Możemy ustawić łucznikami. Będą musieli do nas podejść wtedy chyba. Chyba że uciekną w las, to będzie druga sprawa. Teraz tak. Jak wy wyglądacie? Teraz tak. Wy jesteście... Sellswords. Okej. Lewis. No tak trochę te... Nasze oddziały nie są... No wy możecie sobie kwadrat zrobić, jak Rzymianie, nie? Kwadrat daje nam... Przeciwko kawalerii. Ciekawe. I ten. Przeciwko kawalerii i ten. I flankującym oddziału. Możemy tworzyć kwadrat i możemy bić się w kwadracie, nie? I nasz generał oczywiście. Kawaleria. Tu kawaleria. A, Tarantine Cavalry. Okej, to ja to mam już kawalerię. Dobra, to wy kawalerzyści będziecie tutaj w sumie. Teraz tak, chcę, żeby główną siłę przyjęli na siebie ci panowie, bo was jest liczna ilość i możecie przyjąć szeroką ilość przeciwników na swoją klatę. Tak o, i wy będziecie flankować. Ciężka piechota będzie flankowała. Wy jesteście średnią piechotą, a wy jesteście średnią piechotą. Wy jesteście ciężką piechotą i ciężka piechota będzie stać tutaj. Reszta będzie flankę robiła od razu. O, wspomagała właśnie... I chuj, kurwa, no i co? Tam są.
Tam. Są lekkie oddziały, one bardziej no będą służyły nam jako pomoc. Gdzie trzeba wyjebane i stoi i nic. Możemy ich rozstrzelać w sumie jako ten. Tych peltastów łucznikami. Dupę tutaj rusza. A, ustawia się w linię pewnie. Na spokojnie tutaj. No nie są jakoś ciężko opancerzeni. Myślałem, że to jest jakaś cięższa kawaleria po tym obrazku. A jednak nie. No chociaż mamy w ogóle jakąś kawalerię. To jest okej, to jest plus jakiś. Słyszymy? Będzie ciężka bitwa. Tak myślę. Dobra, wszyscy biegiem już. Dobra, łucznicy zaraz zaczną strzelać. Ustawiałem się względem kawalerii, więc jest ok. Rzucać tych. Dobra, tych zaraz zabije się wszystkich. Dobra, do przodu. Tam wbiec. Tych strzelać.
Dobra, wy ich za to tutaj dobijecie. Weszliście im na plecy. Na tych. Tu. Tu. Dobra. Tutaj cały czas walczycie. Dobra, poddali się. Jazda tu kawaleria. O, ładnie. Się poblokowali. A wbija się na plecy. Chodź się. Jazda biegiem. Tu. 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 Wy też możecie podbiec. Jeden oddział tutaj.
Okej. Kończcie tych. Jazda, bo tutaj jest ciężko. Okej. Opleść ich. Pięknie. To osaczeni teraz. Okej. No to teraz oglądamy, jak sobie walczą. Bo tutaj jest wygrana walka. Jeszcze nie. Teraz będzie. Zobacz. Teraz sobie poglądamy tutaj. Jak ich dobijają. O, więc tak to wygląda. Jednak nie była ciężka bitwa, jak się spodziewałem, ale już były takie momenty, jak myślałem, że stracę centrum. A centrum nie straciłem, więc jest ok. Wychodzimy z bitwy. Ile trwało? No niezbyt długo. Dobra. Teraz ich dobijemy. Dokładnie tak. Dobra, dało się. Ja chcę tak, na pewno tych wywalić. Tych wywalić, bo to najemnicy. Was też mogę w sumie wywalić.
Wy też. O nie, was nie. Wy zróbcie patrol. To. Dobra. Jest patrol z trzema oddziałami, trzy oddziały łuczników aktualnie. Niech to tak będzie. Ja bym chciał w sumie tą... A tutaj nic nie zrobię innej technologii. Dobra. Dobrze, tu rabujemy. Gdzie jest moja flota numer 2? Numer 2 jest tu. Wracasz tutaj. Siowie i Masaliowie. To, że to nie są nasze wody. To tutaj bym dopiero tutaj musiał zacząć ten rabować, więc to tam dopiero. Burdigali. Wszystko się buduje tutaj. A tu nasza armia zwyciężyła ostatnio. Tutaj cały czas armia siedzi i czeka. Technologię możemy zrobić. Zróbmy coś do ładu publicznego może. Zróbmy to. Dobra, tutaj zróbcie może cięższą. Tradera nie. Post. Tradera. O. Lepszy. To tu wygląda. Już nie bijecie. Jest 0. Wy mieliście iść. Iść gdzie? Do Hiszpanii. Tu, tak czy tak, bo tu jest zażegnana. Dobra, chuj, przez tam dwie tury tu pobędziemy. Się buduje, tutaj można no i piszą do mnie dalej, nie? Dobra. Możemy zobaczyć chyba kolejny oddział panów. Kogo? Najwyżej falangę. No, tak. 4 oddziały falangi, 5 oddziałów falangi będzie na pewno. Chcę tutaj zrobić trochę lepszej kawalerii więcej. Tak. Jadę dalej. Dobra, jak to wygląda w tej sytuacji tutaj? Się cieszycie? Ja mam armię, tu mam armię. Ja mam z wami prawo przemarszu. Nie. Z wami. Będę miał.
Okay. Dodatkowa prowincja dla mnie, więc dawaj mi jeszcze military access. Okej, to może wy też. W razie. O Boże, ale się w sojusznikach ten. Też jesteście militarnym, wy też militarnym. Wy teraz. Ale bardziej, dobra. Więc w sumie tędy przejdziecie. Tędy przejdziecie i idziecie aż tutaj. Tych rejonów. Trzeba to szybko podbić. Ile mamy tutaj jeszcze obiektywów do końca kampanii? Potrzebujemy jeszcze 12 miast, jednej prowincji, potem lecimy jednostki tego. Najtańsze jakie się da i najemników werbujemy, żeby tylko dobić do końca. Dobra. W tym miejscu Vezontio nie zaatakujemy Vezontio, ponieważ jest tu cała armia wroga. Portugalii też nie wyjdziemy, bo jest tutaj trzeba ład publiczny naprawić. No i was też nie ruszę, ponieważ tu jest pełna armia. Chociaż garnizon by się utrzymał. W Korii. Garnizon by się w Korii mógł utrzymać. 15 ludzi, 15 oddziałów, a to jest cała armia wroga, więc na razie nie chcę. Armia idzie stąd, więc w sumie wy możecie ruszyć na Hiszpanię z tego co. Ta Hiszpania też musi zostać jakby przez nas zażegnana, albo ruszyć się gdzieś tutaj. Tak samo tyle samo tur, więc nie ma do gadania. Ta armia musi się dowerbować tutaj. I w sumie tu jest jedna. Tam bym zwerbował cokolwiek by się dało jeszcze. Łuczników już mam. Lokalsów, lekkiej piechoty. Bym poszedł na południe jako takie zabezpieczenie dodatkowo piechoty tutaj. Temu by było. Dobra, tura. Pamiętajcie, jesteśmy coraz dalej, coraz bliżej końca, coraz dalej w serii, coraz bliżej końca serii. Uj, dotykam mikrofonu. Myślę, że po tej serii też będzie jakaś strategia albo coś innego. Mamy dużo możliwości teraz. Ja nakupowałem też trochę gier, więc tak naprawdę spokój, pozor i tak dalej. Co? No co? Trzeba lecieć do przodu. Sojusznicy militarni idą przed siebie. Dobrze, że pobawiłem się w te sojusze, bo jakbym nie bawił się w te sojusze, nasza kampania byłaby 2 lub 4 razy dłuższa. I tak naprawdę widać to teraz, jak mamy 60, 70 już w sumie odcinek, a ja jestem już u schyłku kampanii, a już tej serii praktycznie nie oglądacie. Widać to po statystykach, że seria ma tam po 5-6 wyświetleń teraz, a na przykład taka arma ma dziennie po 15.
Tak, to jest już różnica. Też mnie zaatakują. To jest już różnica. Na pewno też jeszcze różnicą jest to, że armę oglądacie chętnie, bo tam coś się dzieje. Jednak tam coś się dzieje, tam jest strzelanie, tam jest tak naprawdę komentarz może być znikły, ważne, że się strzela. I są moje faile, które można szotować, robić z tego funny moment. Jeżeli ktoś robi funny moment z army, to zapraszam. I mnie zaatakowała flota wroga. Ulala, caramba, capincho seniora. Macie, Assault Raidery. Tylko że one chyba nie mają taranów takich dobrych jak my. Możemy stoczyć tą bitwę. Możemy spróbować stoczyć tą bitwę i stoczymy tą bitwę. Nawet jeśli przegramy tą bitwę, to stoczymy tą bitwę, ponieważ tutaj jest no, problematycznie która będzie. Znaczy widzę, że ja mam już taki statek, który tutaj by nie potrzebowałby w ogóle być. One są chyba bardziej podatne na ten. Raidery. One są bardziej podatne na no na ten, na ogień, więc zobaczymy. Muszę się poprawić na krześle, przepraszam was wszystkich. One nie mają taranów. Mi się wydaje, że one są takie bez taranowania, one są bardziej takie do abordaży te statki, jak do taranów, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może dostaniemy wpierdol, może nie, więc bitwa morska jak ta lala. Dobra, wy do tyłu. Teraz tak. Nasze główne uderzenie będzie wasze. Te statki dodatkowe z tej strony, te ogniowe, one uderzą się tam. Łucznicy, trzy oddziały z tej strony łuczników. Trzy oddziały z tej strony dodatkowo. Generał tu z tyłu z tym skorpionem, no i dobra. Tam, tam, tu. Dobra, i teraz są statki wikingów w ogóle, żeby coś. I teraz tak, chcę, żeby dwa statki na pewno leciały taranem tego. Tego taranem i w sumie wszyscy będziecie mieć taran włączony. Dobra, wylecicie w tego. Wy tutaj. No, to będzie ciężkie do stoczenia bardzo, bo jest full na full statków. O, ma te standardowe ułożenie. Dobra, wy na pewno tu, wy tu. Tu wy odstacie. Wy tutaj. Tutaj. Wy tutaj. Wy ogniowa na to, ogniowa na to. Będzie łatwiej oskrzydlić tymi łucznikami, dobra. No i generał tu do tyłu, dobra.
Będzie dało się ten? Ciepnąć szybciej coś? Was. Tu. Wygląda tutaj. Tu. Płyń tu. Na tych. Czekaj. Płyń. Na tych. Generał. Tobie opłyń. Temu na plecy. Temu na plecy. Cofnij się. Tu. Temu tu walnij. My ich rozstrzelamy tak czy siak, ale warto by było. Dobra. Przegrupować się, tutaj wpłynąć. Taki chaos. Dole. Tu, tu. Odwróć się na tych, na tych. Taranuj od tyłu. Dobra, padło. Teraz tych. Pierdalaj w tych. Dobra. Wszystko. Zakończyć bitwę. Pięknie. <laughs> Piękna wygrana. Dwa statki stracone na ich całą flotę dosłownie. Piękna wygrana tutaj była, 2 minuty. Ale chaos był. Chaos był na morzu. Bitwy morskie są o wiele szybsze, dosłownie. Mówiłem, że nie mają dobrych taranów. Oni mają taką bardziej flotę do abordażu. Trzeba też na to patrzeć, grając właśnie barbarzyńcami i takimi frakcjami nastawionych nie na cywilizację, jeśli chodzi o właśnie to. Zabij jeńców. Można jeńcy niepotrzebni. Więc tak. Niech tura przejdzie do końca.
Ja mam 14% baterii, ja tego nie zauważyłem. O. Ze mną chciały dwie osoby po 14%. Shit. Oh shit, ja muszę podłączyć ładowarkę, gdzie mam baterię? Ładowarkę, a nie mam ładowarki. Dobrze, fajnie, ja nie mam ładowarki. <clears throat> No chyba, że podłączę tą kamerę. To jest klops, to jest problem. Dobra, coś się zaraz ogarnie. Dobra, dezercja to wiem, ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek, więc na razie, cześć i do widzenia.